Dzień dobry Państwu, ja mam na imię Dawid i mam przyjemność zaprezentować Państwu nową koreańską limuzynę Hyundai'a Elantrę. Może zacznijmy od samego początku, jeżeli chodzi o naszą nową Elę, bo tak ją u nas w salonie żartobliwie nazywamy. Pierwsze skrzypce niewątpliwie odgrywa maskownica chłodnicy z takim parametrycznym wzorem, podobnie jak zresztą w Tucsonie, tak? Tuż obok mamy duże, dynamiczne światła, również w opcji w technologii LED. Tuż nad światłami mamy bardzo długą też maskę, która jakby zmierza do przodu, tak, jest bardzo efektywna, a to za sprawą tych lustrzanych elementów, które jakby podcinają ten element i go wysmuklają. Jeżeli chodzi natomiast o linię boczną tego samochodu, mamy bardzo dużo przetłoczeń. Ja nie wiem, czy to widać na filmie, ale tutaj tych przetłoczeń jest mnóstwo. Nawet możemy zaobserwować na lusterkach. Swoją drogą lusterka również są podgrzewane, są elektrycznie ustawiane. Jeżeli chodzi o inne aspekty, tak jak Państwo widzicie, mamy chromowane elementy, które sprawiają, że ten samochód naprawdę wygląda bardzo prestiżowo. To wszystko oczywiście jest zakończone bardzo ładną felgą 17-calową, którą również możemy nabyć w opcji. Jeżeli chodzi też o lewą stronę samochodu, również mamy wlew paliwa. W baku zmieścimy aż 47 litrów. Natomiast jeżeli chodzi również o inne elementy, jeżeli chodzi o design tego samochodu, spójrzcie Państwo na tą linię, tak? Linię tutaj dachu, która jakby nam delikatnie zmierza ku dołowi, do klapy bagażnika. Jest to takie nietuzinkowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o sedany. Może teraz Państwa zaproszę na tylną część samochodu, aby porozmawiać o innych aspektach tego auta. Jeżeli chodzi o tylną część Elantry, mogą Państwo również zaobserwować liczne przetłoczenia, również taki ozdobny element, który jest usytuowany na tylnej części bagażnika. Poniżej mamy oczywiście czujniki parkowania, mamy również kamerę cofania i uwaga, trochę magii. 3, 2, 1, voila! Otwieramy bagażnik. Bagażnik bardzo pojemny, 474 litry pojemności. Szeroki, dosyć głęboki. Poniżej również mamy dojazdowe koło zapasowe.
No to dzień dobry jeszcze raz, tym razem podczas jazdy testowej nową Elantrą. Teraz trochę inaczej, z perspektywy kierowcy zobaczymy, jak wygląda podróż tym samochodem. Przy okazji możemy zwiedzać okolice naszego pięknego Włocławka. No i właśnie, jeżeli chodzi o samo prowadzenie, nie wiem, czy Państwo słyszycie, czy też nie, mamy taki drobny pomruk silnika. To sprawia, że naprawdę ten samochód jest bardzo dobrze wyciszony. Natomiast jeżeli chodzi o silnik, to jest jego główna taka zaleta. Pod maską mamy wolnosący czterocylindrowy 1.6 o mocy 123 koni mechanicznych. Możemy tą maszynę rozpędzić od 0 do setki w jedyne 10 sekund. Prędkość maksymalna wynosi 200 km na godzinę. Mamy 153 Nm przy obrotach 4,5 tysiąca na minutę. Także jedziemy dalej i oczywiście delektujemy się jakby tą jazdą tym samochodem. Należy też podkreślić, że samochód jest dosyć spory, także mamy dużo przestrzeni wewnątrz samochodu. To sprawia, że ten samochód jest takim uniwersalnym, nadaje się nie tylko na jakąś drobną podróż po mieście, ale też na jakieś wypady poza, czy na jakieś wyjazdy służbowe. Mamy bardzo spory bagażnik, także myślę, że to też jest dobre rozwiązanie, jeżeli myślimy o jakichś wyjazdach na wakacje. Możemy bardzo sporo rzeczy pomieścić. Jego tutaj gabaryty wynoszą 474 litry, więc jest dosyć pojemny. Może tym razem kilka słów o elementach wewnętrznych tego samochodu. Tak jak Państwo widzicie, na pierwszym planie pojawiają się nam dwa duże 10-calowe ekrany. Po prawej stronie mamy oczywiście wbudowaną nawigację, mamy system BlueLink, mamy tych elementów bardzo sporo. Także te elementy można personalizować, ustawiać według swoich potrzeb. Mamy różne profile, jeżeli chodzi o podróż tym samochodem. Natomiast po lewej stronie mamy również 10-calowy ekran, mamy mnóstwo informacji, które możemy ustawić, możemy podpatrzeć daną funkcję, która by nas w danej chwili interesowała. No i tak, może jeszcze kilka słów o tych przyciskach, które mamy pod ekranami. One są już takie dosyć tradycyjne, są też fajnie oznaczone, ich wielkość jest odpowiednia, więc wybór danej opcji naprawdę nie stanowi żadnego problemu. Ten wybór jest intuicyjny. Też słyszę takie pytania od moich klientów, tak, takie obawy bym powiedział wręcz. Panie Dawidzie, to jest nowy samochód, czy my sobie w ogóle damy radę z tym samochodem, czy po prostu damy radę go obsłużyć, tak, jeżeli chodzi o te elementy. Na co dzień podróżujemy starszym autem, mniej skomplikowanym.
Tak Państwo widzicie, tutaj no, nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o wybór danego elementu. To wszystko jest naprawdę intuicyjne, wręcz bym powiedział, że czuję się, jakbym tym samochodem podróżował dobrych parę lat. Poniżej mamy klimatyzację. Klimatyzacja jest automatyczna, jest dwustrefowa, także tutaj każda ze stron może ustawić daną temperaturę, jaka nas interesuje. Jeszcze poniżej natomiast mamy też kilka przycisków, które służą nam na przykład do ustawienia foteli. Tak, te fotele możemy podgrzać, możemy je zwentylować. Także tutaj jest elementów naprawdę bardzo sporo. Jest to wersja Executive zresztą, w której opcjonalnie możemy sobie taki pakiet ze skórą wybrać. Siedzenia są podgrzewane, są wentylowane. Możemy ustawić pamięć dla dwóch osób. Również te fotele są ustawiane elektrycznie, więc tutaj jeżeli chodzi o komfort, naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie. Te fotele są też bardzo wygodne, o tym nie wspomniałem. Dobrze trzymają na zakrętach. Tutaj żadnego problemu nie ma, jeżeli chodzi o dłuższą podróż. No myślę, że tutaj żadnego problemu nie będzie. Samochód duży, wygodny, jeżeli chodzi zwłaszcza o te fotele, tak, dużo przestrzeni wewnątrz. Jeżeli chodzi o bagażnik również, tutaj mamy 474 litry pojemności przestrzeni bagażowej, także naprawdę samochód, który służy nie tylko po jeździe, na jeździe tutaj takiej typowo miejskiej, ale również na jakieś wypady poza miasto, jakieś wypady typu wakacje, typu wyjazd służbowy. No i tak, jeszcze nie wspomniałem Państwu o kierownicy. Kierownica nie jest duża, no ale duża być nie musi. Ona jest dosyć przyjemna w dotyku, jest też obszyta skórą, dodatkowo jest podgrzewana, wielofunkcyjna, tak jak Państwo widzicie, po mojej lewej stronie mamy Bluetooth, po prawej natomiast mamy ustawienie komputera pokładowego, mamy ustawienie tempomatu, w tej wersji również tempomatu inteligentnego. Mamy też takiego pomocnika, takiego asystenta toru jazdy, który szytuje pasy na drodze. W razie potrzeby też wysyła nam takie sygnały dźwiękowe. Również mamy takie delikatne drgania na kierownicy. Myślę, że tutaj to jest taki system, który nie przeszkadza, a na pewno w razie potrzeby pomoże. Również jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, mamy asystenta monitorowania martwego pola, mamy też asystenta unikania kolizji czołowych, także samochód bardzo bezpieczny.
Co do dalszych elementów, oczywiście standardowo po mojej lewej stronie dźwignia do zmiany oświetlenia. Mamy taki tryb auto, nie musimy się martwić. Cały czas podróżujemy na światłach do jazdy dziennej. Gdy już będzie troszkę inna pogoda, za oknem od razu uruchamiają nam się światła mijania. Po prawej natomiast mamy również wycieraczki. Wycieraczki mogą być ustawione również w trybie automatycznym, także tutaj komfort na pierwszym miejscu. Krótko i na temat, jeżeli Państwo szukacie nowoczesnej limuzyny z takim tradycyjnym silnikiem, ten samochód jest wprost dla Państwa stworzony. Jeżeli byście Państwo mieli jeszcze jakieś dodatkowe pytania, chcielibyście Państwo samochód zobaczyć, przejechać się nim, serdecznie zapraszam do naszego nowego salonu we Włocławku na ulicy Jana Pawła II 19a. Pracujemy od poniedziałku do piątku od 7:30 do 18:00, w sobotę od 8:00 do 13:00. Tam jestem ja, tam są też moi koledzy. Z chęcią Państwu pomożemy, pokażemy, przejedziemy się tym samochodem, tak żebyście Państwo mogli doświadczyć jazdy, doświadczyć tego samochodu, zapoznać się ze wszystkimi walorami tego modelu. Także dziękuję za dzisiaj. To byłoby na tyle. Jeszcze raz zapraszam również do kontaktu ze mną. Pozdrawiam, do widzenia, cześć, pa, pa.